Jesteście w błędzie, jeżeli myślicie, że człowiek w kadrze właśnie delektuje się zachodem słońca. Nie, Roman przed chwilą robił siku do Morza Bałtyckiego. A że człowiek ten jest żeglarzem i wie, co to nawietrzna i zawietrzna, to nic ciekawszego już się tu nie wydarzy. No chyba że zobaczycie naszego kota, który przez całą podróż strasznie się ślinił, bo dostał choroby morskiej.
Zdrówko! Dla Posejdona też!
Nie fisiujcie, kochani, to była zerówka, pływamy bardzo odpowiedzialnie. Autopilot nam w tym pomaga. I ploter z nawigacją i systemem I C E. Tacy właśnie z nas żeglarze. Dobra, dobra, stawiamy żagle, przecież jakieś doświadczenie już tam mamy. Ja tydzień byłam na Mazurach na żaglach. Kociaki zawinięte w ręcznik, cudowny zimny wiatr w twarz, czego można życzyć więcej? A może piękne zachody słońca? Nie, my tam lubimy, żeby nam pizgało w twarz. I jeszcze wzdłuż polskiego wybrzeża, by w tym czasie, gdy my płyniemy, odbywały się szkolenia wojskowe. Ale to, co lubimy najbardziej, to zaparkować idealnie za pierwszym razem we dwójkę, być z siebie bardzo dumnymi i niespodziewanie stwierdzić, że musimy zaparkować jednak w inne miejsce i zamiast pójść spać, rozwalić sobie prawą burtę jachtu. Zapraszamy na wspólne turystyczne rejsy z nami, Roman i Jana. To są dopiero pierwsze siedem godzin spędzonych na wodzie. Co będzie dalej, nie wiem. Zapraszam do obserwowania.